Który tutaj nas wspomaga, ale najważniejsze to, że jest
Dzisiaj mamy drugi dzień siódmego Rajdu Królewskiego Samochodów Zabytkowych, który wyruszył z Pałacu w Jabłonnie w Warszawie. Jest to cykliczny rajd, który został zainaugurowany przez pana Macieja Rzepeckiego, właściciela firmy zajmującej się renowacją zabytków. Siódmy Rajd Królewskich Samochodów Zabytkowych ma na celu propagowanie tak naprawdę ruchu zabytkowych samochodów w Polsce, ma na celu pokazanie szerszej publiczności piękna tych samochodów. Ruszyliśmy z pałacu w Jabłonnie, ponieważ to jest rajd królewski, więc musieliśmy znaleźć godne miejsce. Jedziemy, odwiedzamy Mazury. Mamy bazę w Gałkowie. Odwiedziliśmy dzisiaj pałac w Nakomiadach. Jedziemy do polskiej wsi. Jutro zwiedzamy winnicę. Nasz rajd opiera się na tym, że jest to trochę sportu, trochę zabawy, trochę zwiedzania. Dlatego jesteśmy tutaj. Tutaj mamy w Mrągowie próbę sportową, więc jest ten element rywalizacji, a potem jedziemy właśnie na jedzonko, na relaks do polskiej wsi, żeby po tym elemencie rywalizacji jednak wszyscy się mimo wszystko integrowali.
Mówię, no przydarzyło mu się to, że musiał wymienić koło, gdyż felga poszła i było błoto.
Dzisiaj na rajdzie mamy 9 samochodów, ponieważ jeden dojedzie dopiero wieczorem. Mamy samochody, mamy Jaguary, mamy Jaguara E-Type'a z 67 roku. Mamy Mustanga, Mustang Mach 1, bardzo problematyczny samochód. Mamy Chevrolet Chevelle, mamy Corvettę z 73 roku, mamy samochód angielski MG Midget. To jest taki malutki zielony, zresztą midget po angielsku oznacza karzeł, <laughs> więc stąd jego nazwa. Mamy samochód Lotus Esprit. To jest samochód, w którym James Bond, tylko nie pamiętam w której serii, pływał jako amfibią, <laughs> więc tam był taki biały, biały, u nas jest czerwony. Mamy Fiata.
Syrenka 104, tak? Aha, to za chwilę sobie
Czego powinniśmy Wam życzyć tutaj na dalszej drodze w Mrągowie i dalej?
Bardzo proszę o życzenia, aby nic nikomu się nie wydarzyło, aby nikomu się nie urwało koło, nikomu nie spadła linka <laughs> hamulcowa oraz by wszyscy się dobrze bawili i wszyscy cało i zdrowo dojechali do domu.